Witajcie moi drodzy w sobotę, tutaj Monika i kanał poświęcony perfumom, pięknym woniom, Perfumowy Orient Express. Dzisiaj tuż przed wyjściem do pracy nagrywam dla Was krótki filmik, aby zaprezentować zapach z dwa tysiące dziewiętnastego roku Zara, y, Jo Malone dla Zary, Fleur de Patchouli. E, tak, Jo Malone dla Zary, a nie odwrotnie. <laughs> I to jest zapach właśnie, który naprawdę jest bardzo interesujący. Jednocześnie jest to tak zwany budżetowy zapach. Zaraz Wam opowiem, na czym polega jego niezwykłość, ale może przede wszystkim opowiem, co jest w środku. Oczywiście rzeczona paczula, piwonia i drzewo gwajakowe. I tak jak ostatnio dużo opowiadałam Wam o mojej fascynacji taką ziemistą, piwniczną paczulą, którą odnalazłam w Coromandel Chanel albo w Tank Battle. Możecie pooglądać moje wcześniejsze filmy, tam dużo jest na ten temat. Jest to taka bardzo odważna, odważnie podana paczula na granicy czegoś takiego nawet zatęchłego. To ten zapach Fleur de Patchouli to jest zupełnie inna paczula. Ona nadal jest głęboka, ona nadal jest troszeczkę poważna, ale nie jest mszysta i nie jest ziemista, tylko jest bardzo świetlista. Tak, rozświetlona akordem piwonii, lekko świeża, delikatnie słodka, ale generalnie jest to zapach, powiedziałabym, niesłodki. Drzewo gwajakowe dodaje tutaj czegoś takiego, no, intrygującego, leciutko ciepłego. I zapach naprawdę budzi, budzi takie, budzi, budzi zainteresowanie, intryguje. I tutaj pojawiło się w mojej głowie takie sformułowanie, którego bardzo nie lubię, przyznaję. Miałam alergię na takie sformułowanie, czyli to sformułowanie pojawiało się na kanałach perfumowych, czyli idealny zapach do pracy. Ja tego sformułowania nie trawię, nie lubię, dlatego że jest to takie, wiecie, mamy różne zawody, pracujemy w różnych miejscach. Nie ma czegoś takiego jak idealny zapach do pracy. I jako przeciwwagę dla tego sformułowania stworzyłam kiedyś film właśnie o zapachach do pracy, ale mając na uwadze różnego rodzaju y, zawody, tak? Także jeżeli chcecie się dowiedzieć, jakie ja zapachy uważam za idealne do różnego rodzaju prac, na powietrzu, w budynku i tak dalej, to zapraszam Was do, na mój kanał. Znajdziecie ten film y, tuż niżej, tak? Natomiast y, może go podlinkuję zresztą pod tym filmem. Tak, podlinkuję go w opisie, żebyście już nie musieli szukać, tracić czasu. Kochani, ale ten zapach rzeczywiście wpisuje mi się w tę frazę zapach idealny do pracy. I powiem Wam zaraz w jakim kontekście.
Otóż może też mieliście taki problem w życiu, że ja, ja na przykład od, od dziecka byłam bardzo taką nieśmiałą osobą i mało asertywną. I przez całe swoje dorosłe życie uczyłam się tej asertywności. No, to była trudna nauka, nie przeczę, ale wypracowałam asertywność. I ten zapach idealnie wpisuje się właśnie w taką, w taką gotowość do tego, aby być w pracy profesjonalnym, skupionym, otwartym, elastycznym, aby mieć taki, powiedziałabym, chłonny umysł, bystry umysł, bo ten zapach dodaje czegoś takiego odświeżającego, pozwala się skupić, tak, nie rozprasza, bo nie jest bardzo intensywny, nie ma jakiejś olbrzymiej projekcji, ale jest absolutnie wyczuwalny, a jednocześnie powoduje właśnie taki dystans, jaki czasami jest nam potrzebny w naszych trudnych zadaniach w pracy, gdzie jako na przykład osoby wrażliwe czy właśnie mało asertywne chcemy pokazać się jako takie właśnie profesjonalne i takie, które nie życzą sobie, aby nasze granice były przekraczane. Jeżeli macie taki problem z ludźmi, że oni do was tak bardzo lgną i czasami właśnie no, przekraczają i fizyczne, i mentalne granice, z różnych powodów tak to się dzieje, to polecam wam ten zapach. On spowoduje, że ludzie będą mieli do was respekt, jednocześnie nie jest to trudna paczula i, i jest też w tym zapachu dużo takiej bystrości, nawet powiedziałabym inteligencji i kobiecości, ale kobiecości ze szczyptą pieprzu. Mam nadzieję, że mój przekaz jest jasny. Jeżeli są pośród was osoby, które mają ten problem z asertywnością, czy czują, że niekiedy pewne osoby w życiu społecznym przekraczają albo starają się przekraczać wasze granice, to polecam wam ten zapach. Zupełnie inna paczula. Czasami na, na różnych forach ona jest porównywana do Chanel Coco Mademoiselle. Nie jest podobna, nie jest podobna. Jest to może mniej, mniej skomplikowany zapach do Chanel. Tutaj czuć w zapachu Chanel, że jest więcej tych nut, prawda? Jest ta gra nut. Tu ten zapach jest bardziej, powiedziałabym, prosty, ale jednocześnie również bardzo wyrafinowany. Także polecam Fleur de Patchouli i życzę Wam miłego dnia w pracy czy w domu. Odpoczywajcie, nabierajcie sił. Dziękuję za uwagę.